Współfinansowana przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Magdalena Michalak, witam Państwa w kolejnym odcinku naszego cyklu Nauka przez życie. Przypominam, że ten program jest częścią kampanii informacyjnej na rzecz upowszechniania formalnego kształcenia ustawicznego w województwie łódzkim. W tej części naszej kampanii prezentujemy placówki, które mogą wybrać osoby dorosłe. Dzisiaj przyszła kolej na Centrum Kształcenia Ustawicznego Samorządu Województwa Łódzkiego. W studiu jest już z nami dyrektor Sylwia Laskowska, ale zanim zaproszę Państwa na rozmowę, nasz felieton.
To jest moja szkoła, Centrum Kształcenia Ustawicznego Samorządu Województwa Łódzkiego. Zapraszam do środka.
Na kierunku technik elektroradiolog można nauczyć się wykonywania zdjęć rentgenowskich, ale też pracy we wszystkich pracowniach specjalistycznych, diagnostycznych. Także jest to praca z pacjentem, na przykład na diagnostyce kardiologicznej, czy na radioterapii, czy wykonywanie badań rezonansu magnetycznego, tomografii komputerowej, badań naczyniowych. Zawód cieszy się coraz większą popularnością w związku z tym, że coraz więcej placówek rozbudowuje swoją działalność diagnostyczno-terapeutyczną.
Tutaj kształcą się przyszli technicy masażu.
Bardzo dużo czasu spędzamy przy komputerach, dlatego pojawiają się coraz większe dolegliwości związane z kręgosłupem. Absolwenci na tym kierunku w przyszłości będą mieli na pewno możliwość znalezienia pracy, będą mogli otworzyć własne gabinety i myślę, że nie będą narzekać na brak chętnych.
W tej sali uczą się kobiety, które będą dbały o urodę kobiet i mężczyzn, czyli kosmetologia.
Jak zachęcałaby Pani dziewczyny, żeby przyszły i uczyły się właśnie na tym kierunku?
Leczymy nie tylko ciało, ale również i duszę. Dajemy dużo zadowolenia, przyjemności. Absolwentka może pracować w gabinecie kosmetycznym, w gabinecie odnowy biologicznej, może być dermokonsultantem, również może współpracować z aptekami.
Farmacja kojarzy się z bardzo trudnym kierunkiem wymagającym dobrej pamięci, zapamiętywania e, masy informacji. Czy rzeczywiście tak jest? Jak radzą sobie e, uczniowie?
Nie ukrywam, że na tym kierunku y, trzeba poświęcić y, sporo czasu na naukę. No niemniej jednak kierunek jest bardzo popularny. W tym roku przyjęliśmy sześćdziesięciu sześciu uczniów.
Jesteśmy w sali, gdzie uczy się kierunek przyszły ratownik medyczny, czyli jest to mój kierunek.
Osoba ta musi czuć taką potrzebę pomagania innym ludziom. Ponadto wykazywać się dużą odpornością psychiczną, odwagą, dobrym refleksem i szybkością w działaniu, bo te sytuacje z reguły są sytuacjami stresującymi. Nigdy nie wiemy, kiedy zadzieje się coś, co wymaga interwencji ze strony ratownika.
Bardzo dziękuję za oprowadzenie po szkole.
Naszym gościem jest pani Sylwia Laskowska, dyrektor centrum, które zobaczyli Państwo przed chwilą. Witam Panią, Pani dyrektor.
Witam serdecznie.
Jakie placówki łączy nowo utworzone niedawno, bo to, o ile dobrze pamiętam, był pierwszego sierpnia tego roku centrum?
Jest placówką, która łączy trzy formy kształcenia tak naprawdę, bo dla młodzieży, dla osób dorosłych i w zasadzie jeszcze jedną placówkę, która łączy te obie formy też razem, bo mówimy tu, tutaj o kolegium. Te trzy placówki to szkoła numer dwa Samorządu Województwa Łódzkiego, szkoła policealna, szkoła też samorządowa, samorządowa policealna szkoła dla dorosłych i Kolegium Pracowników Służb Społecznych w Łodzi.
A w praktyce co to dla Państwa i dla uczniów oznacza?
Myślę, że dużo większe, więcej możliwości z tego względu, że przychodzą formy po prostu kształcenia dla dorosłych. Do tej pory działająca samodzielnie szkoła policealna numer dwa kształciła tylko młodzież, a jak wiadomo, na dzisiejszym rynku pracy jednak coraz częściej ci młodzi ludzie bardzo szybko po szkole średniej chcą zdobywać szlify dotyczące już konkretnego wykształcenia i bardzo często dodatkowo jeszcze gdzieś pracują, więc dla nich nauka dzienna staje się coraz trudniejsza.
Mhm. Skoro wspomniała Pani o rynku pracy, o tym, że rynek, bo tak rozumiem, do tego zmierzamy, ma też jakieś swoje oczekiwania i wymagania, to na jakie kierunki Państwo się nastawiają?
Mhm.
Tak naprawdę mamy bardzo duże spektrum kierunków, dlatego że są to kierunki medyczne, są to kierunki socjalne, czyli bardzo społeczne i są to kierunki techniczne, aczkolwiek tych jest faktycznie najmniej. W tym roku nabór naprawdę jest fantastyczny, jeżeli chodzi o kierunki medyczne, ale też ruszyliśmy z nowym kierunkiem w systemie zaocznym, bo on wcześniej już działał, jeżeli chodzi o system dla młodzieży, mianowicie higienistka stomatologiczna. Najśmielsze oczekiwania nasze przekroczyła, że tak powiem, ilość, prawda, osób chętnych, starających się. W niektórych wypadkach, no niestety musieliśmy rozstać się z niektórymi chętnymi. Natomiast będziemy ich zapraszać, właściwie zapraszamy, jeżeli mogę to zrobić, w styczniu, ponieważ będziemy próbowali szczególnie na kierunki dla dorosłych tutaj zrobić śródroczny nabór, bo po prostu tych chętnych jest tyle, że szkoda nam odmawiać.
Mhm. Jak wygląda u Państwa nauka?
Nauka w zależności od tego, czy odbywać się będzie w systemie dziennym czy zaocznym. Jeżeli w systemie dziennym, to przez cały dzień, właściwie w różnych grupach, jeżeli godzinowych, ponieważ też bierzemy pod uwagę, że mimo że ludzie dostają się na wydział dzienny, to jednak mają różne oczekiwania też co do swojego innych planów życiowych, pozaszkolnych.
Mhm.
I okazuje się, że czas u nas można to pogodzić.
A jeśli chodzi o studia zaoczne i zajęcia zaoczne?
Od piątku do niedzieli odbywają się zajęcia, w piątki po południu zaczynamy, soboty i niedzielę są właściwie do wieczora, można powiedzieć, od rana.
Zaoczne kosztują, czy są też bezpłatne?
Oczywiście, że są bezpłatne. Jesteśmy szkołą samorządu województwa łódzkiego. W związku z tym jedynym kierunkiem, żeby tutaj nie przekłamać Państwa, jest zaoczna praca socjalna, która w ramach Kolegium Pracowników Służb Społecznych działa.
Często ludzie zdają sobie sprawę, jaką wagę ma kształcenie ustawiczne, ale są jeszcze tacy dorośli, których warto by przekonać i namówić do tego, żeby podjęli takie wyzwanie w swoim życiu, jakie pani dałaby im rady.
Mhm. Pewnie takie same jak daję sobie. Ja kształcę się cały czas. Mimo że mam dość zobowiązujące stanowisko w tej chwili, nadal podejmuję różne formy kształcenia dodatkowego, studia podyplomowe. Ja jestem z wykształcenia socjologiem. W związku z tym też śledzę życie społeczne. Zwyczajnie widzę, że z każdym rokiem wymagania, prawda, społeczeństwa wobec jego członków rosną po prostu. No i trzeba się do tego rynku dostosować. Tak? Ten rynek pracy jest niestety bardzo zmienny. Mówi się już przecież o tym, że w zasadzie w ciągu naszego dorosłego zawodowego życia od sześciu do siedmiu razy minimum będziemy zmieniać zupełnie nasze, prawda, nasze gdzieś tam orientacje zawodowe, więc no, trzeba iść z duchem czasu po prostu.
Mhm. No to wróćmy do tych wskazówek jednak, tak jakby pani wypunktowała te najważniejsze.
Mhm. No cóż, przede wszystkim odwaga, myślę, że tak, świadomość, no jeżeli mówimy o tym, że mówimy do osób, które tej świadomości jakby troszeczkę mają może mniej, to przede wszystkim myślę, że w większości wypadków taka społeczna intuicja, po prostu wsłuchajmy się w to, co mówią nam nasi sąsiedzi.
Odwaga, świadomość.
Często oni tracą pracę, może warto się czasami dopytać, dlaczego ją stracili, tak? Czy była szansa, żeby ją utrzymać. Często się okazuje, że mogliby ją utrzymać, gdyby na przykład przekwalifikowali się na Z jednego stanowiska na inne pracy, w tym samym zakładzie tak naprawdę. W związku z tym może po prostu warto słuchać tego, co słychać za ścianą. Czasami to jest jedna rzecz. A druga, na pewno trzeba brać pod uwagę też swoje predyspozycje i nie bójmy się też tego, że mamy pewne umiejętności, które nie są zarejestrowane w naszych dokumentach formalnych. Bo często jak popatrzymy na nasze, prawda, jakieś marzenia, rzeczy, które robimy obok naszego tak zwanego życia zawodowego, okazuje się, że to one mogą w przyszłości być naszym motorem właśnie do założenia własnej firmy, do stworzenia własnego stanowiska pracy. Myślę, że, że przede wszystkim chyba to. Patrzmy też w marzenia po prostu, no, słuchajmy ich.
Bardzo dziękuję Pani za tę rozmowę.
Dziękuję.
Zapraszam Panią i Państwa do obejrzenia kolejnej historii.
Zuza, będę po dwudziestej drugiej, pa!
W pracy zawodowej właściwie zawsze miałam do czynienia z młodzieżą. Najpierw uczyłam chemii w liceum ogólnokształcącym, a teraz od dziesięciu lat pracuję w domu dziecka. Ukończyłam Kolegium Pracowników Służb Społecznych, uzyskałam kwalifikacje do wykonywania tego zawodu. To nie są pierwsze studia, które ukończyłam, bo wcześniej już dwa kierunki studiów podyplomowych ukończyłam. Część pracy przenosi się jakby ze sobą do domu. Człowiek myśli o dzieciach, dzieci myślą o człowieku, czasami dzwonią, czasami es em esują. Czekają na nas, jak idziemy do pracy.